DRAMAVERSE M S P Księga Trzeci Zeznania podłogi. Wystarczył jeden wpis na forum O M S P, DRAMAVERSE Akta. Pod postem, gdzie użytkownicy dyskutowali o dramie Anki, stylu emocjonalnym i tajnych folderach, pojawił się komentarz podpisany Emilia podkreślenie. Kłamią oni, kłamią kłamcy oszuści. I wtedy zrobiło się głośno. Ale nie dlatego, że to była obrona. Bo wszyscy wiedzieli, że ona czytała wszystko wcześniej. Nowy post od Emilii, napisany wielkimi literami, z błędami, w tonie podania o azyl. Proszę mnie nie zestawiać z randomami w waszych głupich odcinkach i nie snuć nieprawdziwych informacji, nie pomawiać. Dla sprostowania moja klientka Emilia Podloga nie zna Anki, ponieważ jest ona randomem, a Merikot wywalila z serca aktualnie sześć razy, T V M S P i Disa proszę o sprostowanie i publiczne przeprosiny albo wyciąć konsekwencje prawne. Podpisano, prawnik. Disa opublikowała screena prywatnej wiadomości od konta Maciej Ciąpek, prawnik emocjonalny, chce powiadomić o pozwie, który wysyłam w stronę Disappointment oraz T V M A S P jako spolkę T V Disa. Oskarżam o niszczenie wizerunku mojego klienta Emilka Podloga. Dla sprostowania ona nie zna randomki Anki. Z powazaniem, Maciej Ciąpek, forum eksplodowało. W klubie M S P DRAMAVERSE użytkownicy zaczęli tworzyć fan reakcje. Maciej Ciąpek Official, parodia konta oraz posty typu Zostałam wspomniana przez Emilkę? Proszę o screena i świadków. O dniach chaosu, screenów i krzyków na kapsloku, Emilia podkreślenie ogłosiła zwycięstwo. Nie zrobiła tego sama. Na Facebooku Macieja Ciąpka, jej samozwańczego prawnika, pojawił się wpis. Sprawa sądowa rozwiązana pomyślnie, Emilia podkreślenie wys spółka T V Disunia. Pod spodem zdjęcie pustej sali rozpraw i komentarz Merikotty. A gdzie Anka? Nie było odpowiedzi. Bo nikt już nie pytał. W rogu zdjęcia, czarna postać. Czy to T V M S P? Użytkownicy powiększali, kadrowali, obracali. Wszystko pasowało. Forum wpadło w chaos. Merikota wrzuciła screen i zapytała, czy T V M S P i Maciej Ciąpek są razem? S O V A czterysta dwadzieścia tylko zareagowała emoji zak O M G mokry sen piętnaście napisała, no i wszystko jasne. System to miłość, Zizi, baba przegrała i poszła do wroga? Ikoniczne, Anka nic nie powiedziała. Oficjalnie, Emilia wygrała sprawę. Nieoficjalnie, system przegrał godność. T V M S P wrzuciła nowy status. Znam zasady, ale czasem trzeba zagrać po drugiej stronie stołu. DRAMAVERSE nigdy nie śpi, a teraz śpi obok prawnika.